Biegnę, bo chcę, bo życie drogą mą jest. Czy to pieniądze, czy nie? Okidoki. Ja coś czuję, że pochrzaniłem tekst, chociaż może nie tak. Mogłem wam się nie przyznawać, to wcale tekstu nie pochrzaniłem, to była moja nowa wersja. Nie wiem, czemu ja w tym momencie pobiegałem sobie w kółko, ale to chyba zaoferowane faktem, że mi się udało, nie? Choć mówię tutaj oczywiście o tej akcji sprzed momentu. No i co, wracam na Normandię, ale zanim to zrobię, wiecie co? No muszę z tym ekwipunkiem troszeczkę tutaj dojść do ładu, czyli troszeczkę się mu przyjrzeć i trochę poredukować. Zobaczcie, jeśli chodzi o Omniżel, to luzik, luzik, arbuzik, zapas mam. Aha, mamy jakieś nowe spluwki. No ja tak bardzo w sumie nie interesuje, ale... Znaczy, jeśli chodzi o Sheparda. Ale tak, pistolety jakieś mamy. Nie, co ja, jakie pistolety? Przecież to jest strzelba. Dobra, to chyba huragan możemy sobie zredukować. Tu mamy pistoleto. Pistoleto. Kuźwa mać, co to ma być? Ja mam 177 obrażeń, a to ma 115, my god! Że tak się wyrażę. Jakaś snajpereczka? Nie, ta to idzie już na śmietnik. Te w sumie też... O Jezu, to też idzie, my goodness. To nic ciekawego, chociaż tak naprawdę nie wiem, bo muszę dopiero tutaj zajrzeć. Do tej pory używałem tego 19% do obrażeń, plus 80 do promienia centymetrów i 19 do mocy broni. No ten wzmacniający jest niezły, muszę powiedzieć, ale wykorzystajmy teraz troszeczkę radioaktywnego, zobaczymy, jak to będzie. I jakieś tam pancerze nam wpadły. Modliszkę już miałem. Modliszka jest w sumie fajna, jeśli chodzi o tarczy, sami widzicie, ale tracę przy tym 14 punktów, jeśli chodzi o obrażenia, o ochronę przed tymi obrażeniami. Dobra, mam jakieś lekkie pancerze. Zabójca. No co to ma być? Dobra, zobaczę, jak bym w tym wyglądał. No nie. A całkiem, całkiem. Jacykow na pewno byłby zadowolony. Nie. Ale no, chyba raczej mi osobiście do gustu nie przypadnie. No i mamy jeszcze jeden lekki pancerz, znowu Ursa. Tego chyba jeszcze w ogóle nie miałem.
Taki sexy. Moi drodzy, wspomniany tutaj, w sumie nie wiem, jak go nazwać, no ten kolega wspomniany przed chwilą byłby chyba jeszcze bardziej zadowolony, ale ja wracam do tego, co już sprawdziłem i co mi się podoba. Okej, Ashley, karabiny, nie. O, lepszy, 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 dużo lepszy, ale to chyba zostawimy dla kogoś innego, bo ty tutaj się głównie posługujesz karabinem. No i pancerze w sumie dla ciebie mam taki sam wybór, powiem ci, moja droga. Modliszkę już ci ubierałem. No nie, no czas się będzie przebrać. Tytan 5, a dlaczego? A, bo ciężki. A ja nie mogę ciężkich używać. Jeszcze. Ej, no to znaczy, że co? Za słaby jestem, tak? <laughs> Muszę rozwinąć tę umiejętność, żeby używać ciężkich. Nie wiem, czemu tego nie mogę założyć. Pewnie dlatego, że nie mogę. No dobra. Gubię się już, nie? Ale zobaczmy tym razem, jak już rewia mody, to rewia mody na całego. Przegląd, że tak powiem. Szafy. Tytan to ten najlepszy. Ursa. Jakby wyglądała w Ursa? No nie, no to jest dziewczyna, jakby nie było. O bardzo fajnych kształtach, więc akurat ten kombinezon jest w sam raz. I muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o tą ochronę i tak dalej, jeśli chodzi o obrażenia, to jest ok, nie? Bo zobaczcie, że to, co było wcześniej, czyli strażnik, no to jest lepsze od strażnika. Jeśli chodzi o zabójcę, no to tu już jest trochę słabiej, ale wyglądałaby tak. Jestem skłonny stwierdzić, że Shepard wyglądał lepiej. Niestety. No i ten ciężki pancerz, zobaczmy. Uuu. Ej, to jest chyba to samo. Czekajcie, co to jest za Tytan 5, Rozenkow Materials. To jest to samo, co mam? Nie. A chociaż? Dokładnie, tylko ja mam wersję czwartą, to jest wersja piąta i wersja ciężka. Nie no. Dajcie spokój. Tu ma z 30, 16 w modliszce. Tak zieloną. Dobra, wiecie co? Sorry, memory, ale do niej mi najbardziej pasuje na chwilę obecną ten kombinezon, już ze względu na tak wizualnego. Jeszcze z hełmikiem zobaczmy, super. Ale nie, no jeśli chodzi już tu mówiąc tak troszeczkę poważniej, statystycznie też to fajnie wygląda, jeśli chodzi o statystyki, nie? Dobra, zostawmy to na razie i jeszcze zobaczmy Liara. Liara chyba raczej nie ma, nie no ma. Ej, dlaczego ona może? Ona nie jest człowiekiem. Z całym szacunkiem oczywiście, ale mogę ją ubrać w lekki pancerz, który jest zakwalifikowany jako człowiek.
Znaczy, że dla ludzi. No wiecie, o co chodzi. No dobra, no to załóżmy, chociaż no szczerze nie wygląda w nim za bardzo fajnie, ale statystyki o wiele lepsze niż to, co miała przed chwilą. Sorry, nie ma co porównywać. Przede wszystkim to, że dwa razy potężniejsze tarcze i w ogóle coś, jeśli chodzi o ochronę technologiczno-biotyczna. Bufor do tarczy, celności ruchu do redukcji odnawiania, interfejs medyczny. Dobra, dajmy ten interfejs medyczny. Chociaż poczekaj, a mamy coś do odporności? Nie, może do odzyskiwania tarczy i do odporności damy. Okej, tak zrobimy. Okidoki. A tutaj też chyba nie ma nic nowego. Nie no, mam dwa takie same, ten delikatnie lepszy, dajmy to. Dobra, trudno, czerwony, nie czerwony. Ale lepszy. Nawałnicę też dajmy, też czerwone. Ej, to jakiś szmelc jest, to pozbądźmy się tego natychmiast. Szczerze? Tego też się pozbądźmy. No i tego też się pozbądźmy. Okej. A, tutaj przylewelowałem wcześniej, no faktycznie. Mistrzowskie odkształcenie, pewnie. Jak na pierwszą misję, a o tym nie wspomniałem, zapomniałem koleżanki pochwalić. Sprawdziła się bardzo dobrze, jeśli chodzi o to pierwsze starcie, gdzie miała okazję wziąć udział. Dobra, karabiny sztormowe, pancerz bojowy. Myślę, że... Dobra, szkolenie. Zwiększa obrażenia broni. No a ja mam dwa punkciki, tak? Czyli co? Pancerz taktyczny, bo... A w ogóle to ja mam szansę na... Czekajcie. Ruch i zdrowie, średni pancerz. Okej, czyli aha, ja jako ja, czyli moja klasa postaci, czyli adept szpieg, mogę używać maksymalnie średniego pancerza, na to wychodzi. No dobra, coś za coś, nie? Dobra, damy w snajperkę i damy w szkolenie widma. Okej, no dobra, teraz możemy na spokojności zapisać sobie grę. No i wracamy na Normandię.
Nadchodzi wiadomość. Łączę.
Dziękuję za szybką reakcję, komandorze. Śmierć przewodniczącego Burnsa to wielka strata. Wiemy, że zrobiliście wszystko, żeby go ocalić. Doceniamy, że to, co zrobiliście, nie należało do waszych obowiązków, komandorze. Piąta flota bez odbioru.
Dobra, brzmiało to dosyć wiarygodnie, więc okej, nie ma za co. No i powiedzmy, polecam się na przyszłość.
Dobra, tak więc teraz sobie prześledźmy, co nas tutaj czeka w systemie. Tansagon. Tansagon to wodorowy, ochlowy, gazowy olbrzym, w którego atmosferze znajdują się śladowe ilości chloru i azotu. Okej. Miałem już tutaj nie czytać, miałem spalszać te nazwy, nie? Znowu się zapominam. Juntaauma. To mała, gorąca, skalista planeta. No i myślę, że tyle informacji na tą <laughs> chwilę nam wystarczy. Jeśli ktoś ma ochotę, to proszę bardzo. Odzyskano dysk z danymi Protean. Skanowanie ujawniło wrak frachtowca w stanie częściowego rozkładu orbitalnego. Twoja drużyna pozyskiwaczy weszła na pokład jednostki i stwierdziła, że statek wcześniej zaatakowali łupieżcy. Na pokładzie pozostało niewiele wartościowych przedmiotów, ale pośród nich znalazł się dysk z danymi Protean. Fajnie. Nepneu. Unikatowe cechy planety Nepneu czynią ją szczególnie interesującą dla naukowców. Skatalogowano pierwiastek ziem rzadkich. Podczas skanowania tej planety udało się odkryć duże złoże toru na pobliskim Księżycu. Great! No i co? I nic tutaj już więcej nie ma. No to teraz odwiedźmy Anteusz. Okidoki, tak więc 5 planet do 6 chyba. Dobrze, 6. Do zanalizowania. Wemal to gigantyczna skalisto-lodowa planeta, która posiada atmosferę składającą się z metanu i etanu. Skany z orbity wykazały istnienie wielkiego złoża uranu. Super, uran. Ekstra. Na pewno się przyda. Chociaż szczerze nadal nie wiem, jaki to ma wpływ na moją grę. Podejrzewam, że żaden. Nie pamiętam, żeby to jakoś tak fizycznie było widoczne, że tak to ujmę. Ploba. Ploba to drugi i znacznie większy z dwóch gazowych olbrzymów systemu Anteusz. Odnalazłeś dziwny obiekt na orbicie planety Ploba. Po sprowadzeniu go na pokład główny inżynier Adams i Tali próbowali bez powodzenia ustalić jego pochodzenie. Znaleźli natomiast w jego wnętrzu jedne z zapisków matki Dilinagi. Lepszy rydz niż nic, jak to się mówi.
Edmos to standardowy wodorowo-helowy gazowy olbrzym ze śladowymi ilościami metanu w atmosferze. Skanując planetę, udało Ci się odkryć duże skupisko wodoru. Nie wiem, czemu mówię o sobie w trzeciej osobie. <laughs> Okej. Hunidor to średnich rozmiarów lodowy świat z niezwykle rzadką atmosferą składającą się z kryptonu i ksenonu. Okej, i ostatnia chyba. Wow. Trebin to skromny, skalisty świat, którego atmosfera składa się z azotu i argonu. Powierzchnia składa się głównie z niklu ze złożami srebra. Oczywiście jak najbardziej polecam zapoznać się z dalszym opisem tej planety. Ale jak sami widzicie, na samym dole, dokładnie w tym miejscu mamy możliwość wylądowania na niej, tak więc uczyńmy to tym prędzej. Okej, i ponowny dylemat, tak? Dobra, tym razem zróbmy to dosyć, powiedzmy, szybko. Myślę, że ta poprzednia misja była za krótka, żebym się przekonał, na co stać Liarę, więc tym razem również skorzystam z jej towarzystwa. I co? Wrex czy Vakarian? Maszyna losująca, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, padło na Wrexa. Lądowanie wyglądało na dosyć twarde, ale na szczęście nic się nie stało. <laughs> Mojemu pojazdowi. Zauważyłem coś, więc kliknijmy, zobaczmy. Wrex ma 3 punkty. Okej, Wrexie, Wrexie, Wrexie. Dobra, myślę, że strzelby cały czas idziemy na razie w to. I tutaj masz jeszcze zdolności przecież, nie? Zwiększymy troszkę żywotność i nadal strzelby. Okej, dziennik mamy tutaj zaktualizowany. Dobra, nadal 3 misje, jeśli chodzi o główny wątek.
My jesteśmy tutaj. Szczątki, anomalia, baza badawcza i anomalia. Dobra, to może zacznijmy od prawej strony. Też jakaś taka pustynna ta planeta. Tak swoją drogą to jestem ciekawy, czy jakbym miał możliwość tak naprawdę odwiedzenia dosłownie, czyli tak jak w tym momencie, tak? Czyli wylądowania na każdej z planet, w każdym systemie każdego układu, to czy to by było fajne, nie? Bo nie wiem, czy to by się nie przejadło. Na chwilę obecną tak naprawdę przynajmniej na jedną, może nie zawsze, bo na pewno nie zawsze, ale umówmy się, że przynajmniej na jedną planetę w systemie możemy wylądować, tak? Na jednej planecie możemy wylądować. No i wydaje mi się, że to jest okej, bo jakby naprawdę była możliwość odwiedzenia każdej, no to z jednej strony fajnie. Też mi się wydaje, że tak na pierwszy rzut, że tak powiem, oka albo usłyszenia tego pomysłu fajnie, no bo no fajnie, tak? Bo chodzi mi tutaj o eksplorację. Ja uwielbiam eksplorować, więc powiedzmy, że bym się cieszył, chociaż z drugiej strony jakbym musiał uczciwie każdą odwiedzić, każdą zeksplorować. Jest możliwe. Moment. Skup się, skup się, skup się, skup. Okej. Nie ma śladu po ocalałych. Kapsuła jest pusta, z wyjątkiem małej poszarpanej flagi z insygniami kolonii Nimines. Ale 5000 nam wpadło, to jest najważniejsze w tym przypadku. O czym ja mówiłem? Aha, o eksploracji, tak? Umówmy się, że bałbym się tego, że jeśli faktycznie mielibyśmy możliwość odwiedzenia każdej planety, czyli wylądowania, jeszcze raz to powiem. O cholera, dobra. Odłóżmy ten temat na później. Bo tego pana już widzieliśmy, nie? Znaczy nie wiem, czy to pan, ale... Kuźwa, mać tak z zaskoczenia, normalnie ciśnienie mi skoczyło. Miażdży paszcza. Najlepiej jest celować w ten czerwony trójkącik. Gdzie ty jesteś? Paskudo. Tak się za szybko się trochę chowasz. Okej. Ja muszę bardziej przycelować. Cały czas w ruchu, cały czas w ruchu, cały czas. Jeszcze trochę. Myślę, że tym razem nam się uda. Gdzie jesteś? Gdzie? Okej. No i ładny, ładny grosik za tą paskudę, bo 10 tysiączków. Super. Ale żeby nam to nie uciekło, to pamiętajcie, żeby <laughs> zawsze, zawsze w pewnym momencie zapisywać stan gry.
Powiem wam, że z zaskoczenia mnie wzięła ta paszcza cała. O czymś tam mówiłem, nie? A, o tej eksploracji. No więc tylko już kończąc wątek. Mówię, no ja lubię eksplorować, zawsze się cieszę, jak świat jest otwarty. Taki w 100% otwarty, bo mówmy się, w tej grze tak do końca otwarty właśnie nie jest, przez to, że mamy poblokowane możliwość lądowania na każdej z planet i ograniczenia jakieś typu, że nagle jakaś tam przezroczysta ściana nam wyskoczy i nie możemy dalej się udać tylko do pewnego momentu. Okej, wiemy oczywiście, z czego to wynika. Może kiedyś będzie to możliwe na większą skalę i tak dalej, i tak dalej. Ale pomyślmy o czymś innym, o czym właśnie zacząłem mówić, że nie wiem, czy jakbyśmy mieli faktycznie taką możliwość, czy też by nam się to nie znudziło. To jest ta obawa, nie? Że jeśli mógłbym lądować na każdej planecie, to może to też zależy od tego, co by mnie tam na nich czekało, bo jeśli te misje stałyby się takie monotonne, albo jak to się mówi ładnie, liniowe, no to znudziłoby mi się to najnormalniej w świecie i dałbym sobie spokój z odwiedzaniem planet, chyba żebym musiał. Okej, dobra. No to tyle, jeśli chodzi o tą moją myśl. Tu mamy jakąś bazę. Dość cicho.
To miejsce wygląda na opuszczone.
No właśnie, dokładnie o tym pomyślałem, moja droga. Przyjrzyjmy się temu bliżej. Ej, zobaczcie, jak wygląda nasz kogut. Ihihi. W tym kombinezonie to sorry, sorry w Rexie, ale bardziej żabę przypominasz. Nie wiem, czy to dla ciebie komplement, czy wprost przeciwnie. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Ej, no jak? Liczba posiadanych przez ciebie w tej chwili przedmiotów. Aha, no dobra, kumam, o co chodzi. Bo te przedmioty to nie tylko broń, to są te... Właśnie, o tym zapomniałem. To są te wszelkiego rodzaju ulepszenia, tak? Tak jak w tym momencie mam ulepszenie amunicji, to przecież tych ulepszeń już mam sporo, muszę z niektórych zrezygnować. Dobra. Medigel. Cała jedna sztuka, great.
Według rejestru danych zespół badawczy wydobył jakiś fragment obcej technologii.
Trzeba poszukać odpowiedzi na wykopaliskach.
Mówisz w Rexie, że na wykopaliskach mamy poszukać odpowiedzi. No powiem ci, że słusznie, słusznie kombinujesz.
Okej, zaparkujmy gablotę. I wejście do wykopalisk rozumiem, że jest tutaj. W ogóle fajnie to wygląda, zobaczcie, fajnie to jest wymyślone, nie? Była sobie skała, że tak powiem, chciał ktoś tutaj wydrążyć tunel, żeby pozyskać jakieś minerały, surowce, jakby to nie nazwał. Chciał się dostać do środka, nie? Więc sobie postawił coś takiego, pewnie to wydrążyło przy pomocy jakiegoś lasera tunele i tak dalej, i tak dalej. Tak czy inaczej fajnie wymyślone. Wchodzimy. Zapisujemy. I lecimy. Powiem szczerze, że pamięć mam dosyć dobrą i w tym przypadku coś mi się przypomniało, co nas może tutaj czekać. No właśnie. Zombie, moi drodzy, więc jeśli ktoś się stęskni już za <laughs> moją poprzednią serią, czyli Dead Island, no to ma taką namiastkę w postaci tych fajnych koleżków, nie jakby nie było, świecących na niebiesko. Dobra. Załączmy sobie. Dobre. To będzie dobre. I co? Okej, a ty na razie sobie postrzelaj. Niezła ich kupa i to duża kupa, duża kupa. Duża kupa świecąca w ciemnościach. I teraz tobie to dam. A ty, moja droga, to się sprawdzało. Wow, wow, wow! Latające zombie.
Ładnie, ładnie.
Słyszałam o tym. To jakaś obca technologia. Zmieniła naukowców w bezmyślne potwory.
Cokolwiek znaleźli, dawno tego nie ma.
Ładnie, ładnie, ładnie nam poszło. Ponownie, na szczęście. Okej. A propos technologii, to chyba to jest te ustrojstwo. Co, mamy tam zablokowane przejście? Czemu? Jedno i drugie. Aha. Easy. Aha, i to z dwóch stron. To inaczej to trzeba rozegrać. Tak. Tak. Załatwić tarczę. Cofamy, cofamy. Ładnie. Ło! W ten sposób znalazłeś cały zespół badawczy eksogenii. Zostali zmienieni w cybernetyczne zombie za pomocą urządzeń podobnych do tych, których gety użyły na Eden Prime. W jaki sposób doszło do tego, że urządzenia te zostały zakopane na świecie tak dalekim od terytorium getów? Jest tajemnicą. Okej. Załatwiliśmy ich stety bądź niestety, no bo okazało się, że to ten zespół badawczy, więc ludzie, tak? Jest niefajnie, jakby nie było. Przejrzyjmy, co tu mamy. Zapiszmy. Nie no, jejku, jaki ja mam refleks. Okej. Aha, no dobra, zaraz będzie problem. Dobra, to jeszcze wezmę. I już daruję wam chyba ten moment, gdy będę pozbywał się zbędnego sprzętu i wybierał ten lepszy. Zrobię już to w zaciszu swojego pokoju. Oczywiście bez wielkiego oka kamery. Okej. Dobra, to weźmiemy. No i co, już prawie max. Co, i to tak naprawdę wszystko, nie? Tutaj byłem, tu też byłem, więc teraz udajemy się do wyjścia.
Powiem wam, że fajnie wygląda ta jaskinia, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, nie? Okej, tu jeszcze coś mamy. Pistolet wzmacniacz biotyczny. Dobra, zredukujemy, to nie mam wyboru. To też. Chociaż trochę szkoda z tego, co widziałem, bo to był ten wzmacniacz biotyczny 5. poziomu. Być może lepszy od tego, co jest, z którego korzysta Aiden i przede wszystkim Aiden, ale też i Liara, jak i Wrex. Dobra, na pewno jeszcze coś znajdziemy, spoko. A może sklep odwiedzę, no bo z tymi sklepami przynajmniej do tej pory to ja tak bardzo ostrożnie wydawałem kasę, bo większość fajnego sprzętu i tak znajduję w tego typu sytuacjach. Dobra, tak więc podążajmy do Mako. Okej. Wszyscy na pokładzie? Gdzie my jesteśmy? Tu byliśmy, tu byliśmy, tu nie byliśmy i tu nie byliśmy w końcu, tak? Dobra, czyli teraz kolejna anomalia czeka. Więc komu w drogę, temu wrotki, moi drodzy.